Siema moi drodzy, z tej strony Seba, dokładnie. My dzisiaj, moi drodzy, zajmiemy się składaniem do mm, kupy tego złomku. Tylko muszę sobie zapisać dwieście osiemdziesiąt pięć na czterdzieści pięć na siedemnastki i obsadzenie felgi jest zero, żebym pamiętał. Więc zobaczymy, jak to będzie się prezentować, jak sobie rozdziel. To była felga Reptila. Mhm, dokładnie. Tak. Nowe oponki, odświeżone felgi, moi drodzy, i mam nadzieję, że... Dobra. Rozdziel dwieście osiemdziesiąt pięć dokładnie. Idziemy do stołu, moi drodzy. Mm-hmm. No i dobra. No i co? I teraz tylko oponki trzeba by było dobrać. Opona sportowa. No to nie ma problemu. Opony sportowe to my mamy sklep z oponami. Oponeo, pamiętajcie. Z, y, opona wyścigowa, tak? Dwie, dwie sztuki. Mhm. To były R siedemnaście, dokładnie, żebym nie pomylił. dwieście osiemdziesiąt pięć na tył. I profil czterdzieści pięć. tysiąc osiemset siedemdziesiąt dolców, moi drodzy. Ja mógłbym jakieś inne opony dać, ale... Mhm. Ta, ta, zamontuj. One i pójdą na przód czy tył? No ja już nie pamiętam, ale... Świeżutkie oponki z-, zrobimy. Nie. To będzie to. Tu, tu, tu.
No. I teraz tak, do wyważarki to będzie tak, to trzeba wyważyć. I nie wiem, założymy je na przód, zobaczymy. One chyba wszystkie muszą być takie same, nie mogą być, że na tył są większe, na przód są mniejsze, raczej to nie przejdzie. No, bardzo się wciągnąłem w tą grę, moi drodzy, bo... Nie no, tu... No zobaczymy, zobaczymy, jak to tutaj nam pójdzie, ale mówię, bardzo fajna ta Car Mechanic Simulator dwa tysiące osiemnaście, mimo że jest wersja też dwa tysiące dwudziesty pierwszy, ale dwa tysiące osiemnaście, jako że była na Epic Games, mamy w bibliotece, to mówię, czemu nie skorzystać? Dobra. Mhm. No, kozak. Błotnik. Ulala, moi drodzy, to się prezentuje już całkiem, całkiem. Zobaczmy jak... A, bo tutaj były... No to to samo będzie. Czy przód, czy tył, moi drodzy, i auto nabiera rumieńców. No. Konkret się prezentuje, naprawdę, moi drodzy, przedni zderzak. Reflektory mam do niej, więc powoli składamy przód. Ten jest coś taki... Mm, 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 dobra. Yy, gdzie to było? Tuning karoserii? Nie. Taki, gdzie to światło? Jak to było? Reptil? Zobaczymy. Repty.
A czekajcie, a jakbym wpisał tu, czy coś wyskoczy? Reptil. Lewy? Reptil, maska? Nie, nie, nie. Tu wystarczy trochę odświeżenia. No. No i już, moi drodzy, przód. Tablica standardowa. No, więc przód. W sumie przód mamy. Szyba. A szybę też zamontujemy. Drzwi w sumie też mamy już. Lusterka, wszystko jest. Szyba boczna. A zamontujemy. A co? Drzwi. No wiem, wiem, mówicie po co, to po co tak robię, żeby... No, bagażnik odświeżony, szyba tylnia w dziewięćdziesięciu pięciu procentach. Przodu chyba nie było, z tego co pamiętam. Nie pamiętam, czy on miał światła. Wiem, że chyba zderzak to miał, no. A tablicę możemy zamontować taką. W sumie. No i moi drodzy, projekcik, projekcik. Teraz tak, rozdziel. I to były reptile. Mhm, dwieście osiemdziesiąt pięć na czterdzieści pięć, tak. No więc fura się, fura oprócz jeszcze oleju, tam pewnie jeszcze parę rzeczy trzeba.
Tak, reptile. No zobaczymy, zobaczymy, jak to nam wszystko pójdzie. No, szybko do stołu. Trochę szlifierką się przejedzie. Jeszcze te opony to były chyba sportowe. Sportowe? Nie, wyścigowe czy to były? Wyścigowe. Poproszę dwie. To były siedemnastki bodajże, siedemnastocalowe. Mhm. I to były dwieście... Jakie to wcześniej były opony, wiecie? Zamontuj, no. dwieście osiemdziesiąt pięć, dokładnie. Dobra, to już wiem. Opony wyścigowe. Dwie sztuki. R dwieście osiemdziesiąt pięć na czterdzieści pięć profil. No, dokładnie. Nie. Zamontuj. Ta, wyścigową poproszę. Świeżutkie, pachnące oponki założymy. Furka już gdzieś tam się prezentuje. Na wyważanie jeszcze tak. Bo jeżeli to ma prze-, przejść przez naszą hamownię, to nie chciałbym, żeby, wiecie, coś się stało, coś się uszkodziło, bo będziemy sprzedawać to auto. Więc w dzisiejszym odcinku mam nadzieję, że sobie poradzimy z tym wszystkim. Ta, wyważ oponę. Czego jeszcze nam będzie brakować? Chyba karoserię, wnętrza tylko, żeby to miało ręce i nogi. W sumie zaraz zobaczymy. No wiecie, to są jakieś drobne takie niby... Eee, dokładnie. Co ci jeszcze boli? Stan auta. No, brakuje siedzenia, siedzenia kierownicy. No, to, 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 moi drodzy, to nie ma problemu, już kładziemy. No.
I pokazuje mi opony, opony, opony. Brakuje siedzeń. Dobra, no to lecimy się mm, siedzenia. Gdzie to było? Gdzie to było? Siedzenia. Rep. Dwa fotele. I kierownica. Ale jedna, nie dwie. Yy, montaż. W sumie kierownica była mniej więcej tym w dobrym stanie, ale tu już. Dobra, dziewięćdziesiąt, stan nadwozia, silnik. Mhm, wszystko jest. Dobra, podnieśmy. Gdzie to ma bagnet? Tu ma bagnet. No, może być. Dobra, zamykamy maskę, moi drodzy. W sumie biały może być, co? Eee, przestaw. Eee, dajmy na... na hamownię. Zobaczymy ile... No, zobaczymy ile na hamowni on wypluje. Niby miał trzysta dziewięć yy, koni mechanicznych i trzysta dziewięćdziesiąt trzy newtonometrów.
Więc teraz ma pięćset sześćdziesiąt siedem kucy i siedemset cztery newtonometry, więc wzrost, jeżeli chodzi o konie mechaniczne, to jest osiemdziesiąt cztery procent, a newtonometry o prawie osiemdziesiąt procent z tego fabrycznego, fabrycznej mocy silnika. E, dobra, no więc jeszcze go weźmiemy tak. E, przestaw samochód. W sumie na lakiernię możemy. Jako że wszystkie samochody, mm, no perłowy taki. Nie, wiecie co? Ja go zostawię w takim perłowym kolorze, o, no. I damy go, moi sobie drodzy, na... Nie ma miejsca na parkingu. Nie ma. Mhm. Wejście A. No i tak, moi drodzy, kończy się przygoda z tym jakżeż niepozornym autem. Przyjechało do nas w bardzo opłakanym stanie, a zrobiliśmy z niego naprawdę i wartość auta podnieśliśmy i dostaliśmy premię za odnowienie prawie siedem tysięcy dolarów, więc no co, mam nadzieję, że nabywca będzie bardzo, ale to bardzo zadowolony, że dostaje samochód w bardzo dobrym stanie. I to jest koniec projektu. Yy, koniec projektu. No tutaj wiadomo, no lewe tylnie światło, tablica czy coś. Sprzedajemy auto za dziewięćdziesiąt, no prawie dziewięćdziesiąt osiem tysięcy dolarów, moi do-, drodzy. Ale widzieliście, ile nas to pracy kosztowało. Więc Mam nadzieję, że odcinek Wam przypadł do gustu. Ja się świetnie bawiłem. Sprzedaliśmy auto, moi drodzy. I co? Na parkingu jeszcze czeka masa aut, którymi trzeba się zająć. Zanim jeszcze skończę odcinek, w komentarzu po prostu wybierzcie auto, które będziemy albo kustomizować, modyfikować, albo po prostu z-, znajdziemy dla niego nowe, nowego kupca, nabywcę, jak zwał, tak zwał. Już tylko niech się wgrywa, bo ona to tak... No i na parkingu, moi drodzy, stoją fury. W sumie tutaj mamy tą... Już, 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 już. Yy... No to ch-, wiecie co? Ja tą furę chyba sprzedam, ale to w następnym odcinku, więc trochę tych fur się nazbierało i jedne są lepsze, drugie są gorsze, yy, więc typowo amerykańskie, więc widzimy się w następnym odcinku, a ta fura pójdzie na sprzedaż. Dobra, dzięki za oglądanie i do następnego, hej!